Xin chào các bạn, tôi tên là Karolina Lan. Zajmuję się prowadzeniem bloga ziarnkoryzu.pl, którego początki sięgają 2008 roku. Zaczęło się od korepetycji z języka wietnamskiego. Później postanowiłam przenieść swoją działalność do internetu. Obecnie wychowuję półtorarocznego synka Kajtusia i spodziewamy się drugiego potomka. W skrócie mój dzień zaczyna się od pobudki głośnym wołaniem mama z końca pokoju, zazwyczaj o godzinie 7 rano. Czasami jest to czwarta. Od godziny 9 do 11 przychodzi niania na godziny i mam wtedy czas, żeby pracować nad blogiem albo udzielać lekcji wietnamskiego, przygotowywać materiały. Później mamy czas dla siebie z Kajtusiem. Właściwie reszta dnia już później poświęcona jest obowiązkom domowym, rodzinie. Zajmuję się prowadzeniem bloga ziarnkoryzu.pl, którego początki sięgają 2008 roku. Zaczęło się od korepetycji z języka wietnamskiego. Później postanowiłam przenieść swoją działalność do internetu. Blog też ma taką funkcję, taki charakter bardziej społeczny, bardziej kulturowy. Staram się tam umieszczać informacje o kraju, o zwyczajach. A najnowszym projektem jest uruchomienie grupy języka wietnamskiego, która myślę jest takim preludium do założenia Centrum Języka Wietnamskiego w Warszawie. Mam jeszcze również w planach napisanie podręcznika do nauki języka wietnamskiego dla Polaków, który byłby podręcznikiem zupełnie interaktywnym. Forma e-booka, do tego nagrania wideo oraz nagrania dźwiękowe MP3. Z mojego doświadczenia wynika, że kobiety nie skupiają się całkowicie na tym aspekcie finansowym, jaki może przynieść nowy biznes. Natomiast myślę głównie o realizacji swoich pasji i swoich celów. W moim przypadku było tak, że kiedy narodził się syn, okazało się, że trzeba bardzo dobrze wybierać to, czym chcę się zajmować. Pojawiły się nowe obowiązki, nowa rola, w której trzeba było się odnaleźć. Zaczęłam się zastanawiać, co tak naprawdę mnie pasjonuje. Wietnamski zawsze gdzieś tam się pojawiał i po prostu stwierdziłam, że to jest jedyny moment, kiedy mogę podjąć decyzję, wybrać priorytety w swoim życiu.
Posiadanie małego dziecka wiąże się z nieprzewidywalnością. Można sobie jakoś poukładać dzień, mieć jakieś plany na przyszłość, natomiast nigdy nie wiadomo, co tak naprawdę się wydarzy i obawiałam się tego, że mimo chęci może mi się nie udać. Nie chciałam też zaniedbywać synka, bo rola matki jest dla mnie bardzo ważna. Mimo że jest to bardzo świeża rola, to jest to rola numer 1. Będąc rodzicem małego dziecka, trzeba się liczyć z tym, że dzień jest do dnia niepodobny. Można mieć swoje plany, natomiast zawsze może wydarzyć się coś, co będzie zmuszało nas do zmiany naszych planów i zamierzeń. Jest taki okres na początku, kiedy dziecko się urodzi, że trzeba się trochę wyłączyć z tego życia biznesowego, że nie da się jakby bez uszczerbku, czy dla samopoczucia młodej mamy, czy dla biznesu, cały czas prowadzić firmę, nie? Że jednak po urodzeniu dziecka, w zależności od dziecka, od tego, jak się kobieta czuje, trzeba umieć wrzucić na luz. Wydaje mi się, że dużo kobiet nie przewiduje, wiesz, takiej luki, nie? Myśli sobie, a tam tydzień dojdę do siebie, nie? W tym przypadku wydaje mi się, że bardzo ważne jest to, aby uświadomić sobie, iż konieczne jest wsparcie. Jeśli mamy swoją firmę i swoje ważne sprawy, trzeba mieć kogoś, kto będzie w stanie nam pomóc w sytuacji, gdy będziemy tego potrzebować. Jeśli chodzi o organizowanie sobie czasu pracy i posiadaniu planu dnia, tygodnia, w moim przypadku, kiedy mam już półtoraroczne dziecko, jest to możliwe, ponieważ ma on ustalone godziny spania, jedzenia, jest niania, która przychodzi, opiekuje się w określonych godzinach. Kiedy natomiast wiemy, że dziecko bardzo nas absorbuje, bo wymaga naszej uwagi i opieki na początku bardzo, powinniśmy mieć plan i ja ten plan miałam i co ciekawe, nie jestem osobą, która jest z natury zorganizowana i zawsze uciekałam od harmonogramów. Mam wolny czas tylko dla siebie, zawsze staram się wygospodarować trochę czasu w tygodniu, w ciągu dnia. Najczęściej jest to czytanie książek. Oczywiście staram się też jak najwięcej czasu poświęcać na sen. Chociaż uważam, że nie jest prawdą, iż sen jest towarem deficytowym w momencie, kiedy stajemy się rodzicami. W momencie, kiedy stajemy się rodzicami, kiedy ja zostałam mamą, okazało się, że tak naprawdę tyle tego snu nie potrzebuję. Wszystkim młodym mamom, które marzą o tym, by rozkręcić swój własny biznes, powiedziałabym, że warto wierzyć w siebie i że im się uda, bo dziecko, mimo że są to jakieś obowiązki i rozkręcanie firmy są to też nowe rzeczy, których nie znamy i na początku się boimy, dają nam tak naprawdę ogromną motywację. I raz koleżanka, która miała starsze dzieci, powiedziała mi, że robi to, aby jej dzieci były z niej dumne.
I wtedy tego nie rozumiałam, ale teraz będąc sama młodą mamą wiem, że posiadanie małego człowieka, który Cię obserwuje i dla którego jesteś autorytetem, niesamowicie motywuje. I moją motywacją było to, żeby poświęcić czas i wysiłek również na to, by spełnić się w tej roli pozarodzinnej. Po to właśnie, żeby moje dzieci mogły się czegoś ode mnie nauczyć, żeby też były ze mnie dumne w przyszłości.
Subskrybuj nasz kanał na YouTubie, a powiadomimy Cię o każdym nowym filmie, który pojawi się w dlaniej TV. Podobał Ci się nasz film? Lajkuj go na YouTubie i Facebooku. Podziel się swoim komentarzem i udostępniaj filmy swoim znajomym. dlaniej TV.